Jak powinna przebiegać pierwsza wizyta młodej dziewczyny u lekarza ginekologa? Czy są jakieś poszczególne etapy?
Ja bym tutaj zróżnicowała na dziewczyny, które jeszcze nie rozpoczęły współżycia i nie mają problemu, czyli taka wizyta edukacyjna, czyli przychodzi, siadamy, rozmawiamy. Czasami proponuję zrobienie U S G, ale przez powłoki brzuszne, co wiąże się z tym, że mimo wszystko ona musi położyć się na tym fotelu ginekologicznym. Oczywiście w ubraniu, wtedy tylko odsłaniamy brzuch, ale ona już trochę adaptuje się do tej pozycji fotela ginekologicznego.
Wiemy, że przed taką wizytą też ta pozycja powoduje, że człowiek czuje się tak bezbronnie i, i jest zestresowany, więc to na pewno być może ten stres z biegiem lat jest mniejszy, ale zawsze, zawsze jest.
No jest to, tak jak powiedziałam, sfera bardzo intymna i tutaj być trzeba bardzo ostrożnym, żeby właśnie nie przekroczyć tej, y, granicy pomiędzy takim poczuciem, że ktoś właśnie bada nas, a pomiędzy tym, że ktoś nas traumatyzuje czy przekracza nasze granice. Uważam, że jest bardzo ważne, żeby mówić, co my robimy. Ja sama bym nie chciała, żeby ktoś z zaskoczenia po prostu wziął wziernik, mi go wpakował. Więc tym bardziej dla takiej młodej osoby, która jeszcze nie ma też tych doświadczeń, e, nie wie, czego się spodziewać, e, to to jest bardzo ważne.